Jestem Amazonką Apokalipsy. Czy tęsknię za kobietą, którą byłam za życia? Nie. Byłam żałośnie słaba. Jestem nieśmiertelna i władam niewyobrażalną potęgą nekromancji. Czego tu nie lubić? Nawet od mojego konia wieje chłodem. Dość czczej gadaniny, jestem żądna bitwy. Giermku śmierci, przynieś mą zbroję. Cóż to, giermku śmierci? Plama z keczupu? Musisz się bardziej przykładać do swoich obowiązków. W przeciwnym razie rychło się przekonasz, jak się umiera po raz drugi. Przymierze zawarte. Niech zapanuje groza! Ktoś mnie wzywał? Moja cierpliwość się wyczerpuje. Jestem ciemnością. Moja zemsta twoją zemstą. Niech zacznie się bitwa. Wedle rozkazu. Nareszcie! Za króla Lisza! Poczuj mój gniew! Zgładzić ich wszystkich! Za Ner'zhula!